Mamy tu prosiaczka. Będziemy w nim szukali, dlaczego nie działa prędkościomierz. Nie działa ani prędkościomierz, ani licznik. Zobaczymy, co jest usterką. Ale powiem wam, tak mi się nim niewygodnie jeździ. Raz, że pozycja jest taka, no, do bani, a dwa, to pedały są wciskane w podłogę. Nie wiem, czy to będzie widać. Chociaż, kurde, dało. Patrzcie. Jest takie dziwne uczucie, <laughs> jak się wciska te pedały. Bo normalnie są z góry montowane i tak uciekają, nie? A tu ucieka jak w starym, nie wiem, Syrenka chyba tak miała. Albo Warszawa, już nie pamiętam. No jest niewygodnie. Zobaczcie, no tak można skiepścić ładną deskę. No bo deska, trzeba przyznać, jest fajna. Jak na retro, ja bardzo lubię Porsche deskę. Ale mówię, komfort jazdy, wsiadanie, wysiadanie, to wszystko to jest do bani, nie? Fajne ma te pokrętaski. Tu zamiast korbek to jest elektryka założona. O, tutaj zobaczcie, ktoś przerobił. Tu na tych drzwiach będzie lepiej widać. Także tu normalnie korbotronik był, a jest przerobiony. No i co, tu mamy ogrzewanie. Możemy sobie włączyć nawiew, no bo wiadomo, to wiatrem pędzone. Tak się prezentuje ten prosiaczek. Nie wiem, czy on nie był już przypadkiem u mnie na kanale, bo jakieś prosiaczki były. Także możecie sobie zobaczyć, jak wygląda silniczek. Przy okazji zobaczymy paski. Więc wszystko jest tutaj na miejscu. Mamy chłodzenie, bo jak wiecie, on jest wiatrem chłodzony. Tu jest olej, bo też przewodami dochodzi. Znaczy filtr oleju przewodami tu dochodzi. Także fajny wynalazek, ciekawy. Powietrze tłoczone jest do ogrzewania, żeby było w środku ciepło, jak w maluchu, nie? Że tak to jest rozwiązywane. Tu jest tempomat. Sobie idzie, tak? Tempomat? Tempomat. Jest odpięty, nawet nie wiem dlaczego. Chyba linka się urwała i ktoś po prostu poległ na temacie. No. Bo tak to są takie cięgna. I tam przechodzi linka, jest na dole. Także ten. Dobra, podnoszę go i zobaczymy, co tam pod spodem przy tej skrzyni słychać. O, zobaczcie, to jest właśnie Skrzynia jest trochę ulepiona, ale tak, to jest gaz. On idzie, tu tym cięgnem się zamienia. Nie wiem, czy to dobrze widać. Poczekajcie, włączę wam światełko. O, tu się zamienia, zamienia. I tam idzie bezpośrednio do wtrysku, nie? Do klapy. Znaczy do przepustnicy. Że tak to sobie wymyślili. W ogóle w miarę suchy ten silnik, jak na prosiaka. Tu trochę się podlewa. Tu delikatnie jest gdzieś tam spod głowicy, spod popychaczy widzę przypocony. Ale tak to jest suchy. Często one ciekną. Nawet nie wiem, czy w tym nie robiliśmy kiedyś, kiedyś, kiedyś. Tutaj tego dekla głowicy. One właśnie często podciekają z jak to się nazywa? Z tych dekli, nie? Tutaj mamy zbiornik na olej. Widać. Też ciekawy patent. No tak sobie wymyślili. No i tak jest. Tu idą naprzód. Są termostaty, które odpowiadają za właśnie chłodnicę oleju. Ona biegnie aż tam. I tu wchodzi. O. Widać. Już nawet nie pamiętam dokładnie. Tu jest. Także taki wymysł. Nawet dobrze się trzyma. Jest często jeżdżony. W ogóle udało nam się na najazdowy wjechać. Coś jest urwane, muszę zobaczyć, co to jest. Chyba czujnik klocków. A. Dobra, jak znajdę przyczynę, że nie działa prędkościomierz, to się włącza. A tu jest chyba od środka. W ogóle się dostać do niego. A raczej tak będę musiał za fotelami grzebać. O, tu ktoś, zobaczcie, czujnik steka jak zrobił. Jest Volkswagenowski, to wziął wtyczkę, obciął i wlutował. To taki sam jak w Volkswagenach starych. Te trójkach na przykład. Ta do czujnika jest dostęp prędkościomierza. Ja nie pamiętam, czy on ma na linkę, ale raczej ma elektryczny od środka.
Dobra. Klapę podnoszę z tyłu i szukamy. Tutaj Porsche pod tym ma klapkę i tu się właśnie odkręcimy śrubki i spróbujemy dostać. Bo z tego co pamiętam, to właśnie jest tu. Czy tu jest? Nie wiem, zobaczę, muszę odkręcić. Powiem wam szczerze, nie pamiętam. Zobaczymy właśnie. Zobaczcie, jak fajnie jest miejsce. Tutaj praktycznie na nogi jest mało. Na dupę mało. Na wszystko jest mało miejsca. No ale niestety, takie są auta. Tego typu. Zobaczcie, głośniki jakie fajne. Z epoki. No i tu mamy lewarek i trochę elektryki i linki. Ale do czujnika nie ma dojścia. Czyli trzeba to badziewie chyba zdjąć i się tu dostać. Kurde, za cholerę nie pamiętam. Kiedyś zaglądałem, ale nie pamiętam. Dobra, szukamy dalej. Tak to jest, jak amator się <laughs> bierze. W tej skrzyni to jest czujnik prędkości jazdy. Na 99% to jest to. Muszę to oczyścić, wyjąć i zobaczyć, bo prawdopodobnie tu jest uszkodzony, nie? Zobaczymy w ogóle, czy on jest dostępny. Zaraz usiądę i spróbuję go znaleźć. Że tak to wygląda. Nie wiem, co mi się ubzdurało, że tutaj jest na górze jest ślimak i tam właśnie jest czujnik na samej górze w tej skrzyni. Wgląd mamy tylko i wyłącznie tutaj na tym kawałku. Tu widać w ogóle gumka nawet już wypadła. To nie ja wyjąłem, to już tak było. To wsadzimy później i to jest właśnie, to jest ten przewód od tego czujnika, nie? Także ktoś tu już kiedyś zaglądał. Dobra, spróbuję ustalić, co to jest, odkręcić i będzie wiadomo. Takie mega utlenione, a powiem wam, że się odkręca bardzo ładnie. Patrzyłem dostępność tego czujnika, oczywiście go nigdzie nie ma. Kurde, środek lata, deszcz pada. No ale tu dalej będzie przerąbane. Dobra, muszę go podlać. Niech sobie postoi. Prawdopodobnie tu jest urwany przy samym tym. Nie wiem, czy widać. No, ciężko złapać mi ostrość. Tu przy samym tym jest urwany prawdopodobnie. No to delikatnie go wyjmę. I zobaczymy. Tu jest łącznik. To jest właśnie, odpowiada za prędkościomierz, nie? Tu jest połączenie.
Trzeba to rozpiąć i tyle. Teraz wyjmiemy, sprawdzimy rezystancję, czy się zmienia. Jak to wygląda, tu też zmierzymy multimetrem i poszukamy, gdzie jest usterka. Mam to już rozpięte i tutaj będę bardzo szybko tak dotykał. Ciach, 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 ciach. I zobaczymy, czy licznik chodzi. Tylko tu muszę przekazać kamerę, bo sam tego nie dam rady. O, tak szybko tutaj dotykam i zaraz zobaczycie, jak po prostu zegar reaguje na to. O, i teraz zaczynam pykać wsuwkami i patrzcie, co się dzieje. Czyli tutaj mamy linię dobrą, nie? Teraz wyjmę na wierzch czujnik i zobaczymy czujnik. Jeśli jest dobry czujnik, to będzie problem w skrzyni. Rozpiąłem go tam na górze i teraz trzeba go stąd wydłubać. O, są te wsuwki. I tutaj delikatnie poprzekładać. Tu jest taki miszmasz z tych linek. Nie wiem, czy wy widzicie to. O. Dobra. Mamy. On wygląda tak. Szkoda, jak nie oglądałem. Zaraz go obczyścimy. Spróbuję zajrzeć wam tam do dziury. O nim. Nie wiem, czy mi się to uda. Może będziecie mieli okazję. Czekajcie. Gdzie ona jest? Teraz widzicie chyba. Ja nie widzę akurat. No ale tu wchodzi ten impulsator właśnie i tam jest koło foniczne. Znaczy koło jest pewnie zwykłe, takie metalowe. I tyle, ja sobie spróbuję to jakoś obczyścić tam, żeby ładnie to weszło. Nie wiem, czy widać. O. Żeby to ładnie weszło nam, bo był problem z wyjęciem. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Idę na stół, biorę multimetr i będziemy testowali. Czujnik obmyłem, ile się dało. Tu widać kiedyś coś pod niego podeszło. W ogóle jest taki zmęczony. Też już kiedyś się tasował nad nim. Tutaj te kable wyglądają, że są ok.
No nie ma się za bardzo co doczepić. Dobra, bierzemy multimetr i zobaczymy, czy w ogóle jest cokolwiek aktywnego w nim. Mam multimetr, tu dobrze jest wpięty jestem w ten dupkę przewodów, znaczy wsuwek, także to na pewno kontaktuje na 100%. Rezystancja jest zerowa, czyli open line. Tym mogę nawet... O, samo się dotknęło, patrzcie, jest cały czas, nic się nie zmienia. Jeszcze zobaczę, bo może dali jakiś kontaktron, ale nie sądzę i tam, żeby było magnetyczne. Spróbujemy magnesem, ale myślę, że to nic nie zmieni. No i zobaczcie, po podaniu magnesu zaczął pokazywać pełne zamknięcie, ale jak odsuniemy, czy przyłożymy do metalu, <laughs> nic się nie zmienia. Także myślę, że szlak go o, jest znowu open line. Przesuwam. On coś tam złapało. No ale on nie działa prawidłowo. Także on jest zrypany, nie? W ogóle tak z dupy działa, także ewidentnie jest do wymiany ten. Oto osobnik, ale jest nie do kupienia nigdzie w Polsce, na miejscu go nie znalazłem. Trzeba go będzie raczej ściągać. Także zobaczymy, co dalej. Myślę, że film pójdzie, a kiedyś tam dam jakiegoś update'a, jak go wymienimy, bo pewnie ze 2 tygodnie będziemy czekali, 3. A nie chcę też zostawiać nagrań, bo jak zostawię nagrania, to później go nie opublikuję w ogóle. Tego lepiej tak i po prostu później dam jakiegoś update'a co do tego, ale na 100% jestem wywalony. Także szukamy go.